Proszę Państwa, w zderzeniu z rzeczywistością podważane są kolejne solenne prawdy. Na przykład do tej pory byliśmy przekonani, że dlatego Pan Bóg nie zsyła na ziemię drugiego potopu, bo przekonał się o całkowitej bezskuteczności pierwszego. No ale jeszcze nie opadły wody pierwszej powodzi, a już mamy drugą i to w dodatku tak fatalną, że podobno strażacy już się poddali, odstępują od wałów, ludzie też się cofają, no i woda spokojnie przerywa wały, zalewa pola, wsie i miasta. Wynika z tego, że Pan Bóg zsyła na ziemię również drugie potopy zaraz po pierwszym, a to jest nieomylny znak, że spotkała nas kara, właściwie nie tyle nas, no nas też, za to, że nasi dygnitarze nadmiernie zaufali, że po tej pierwszej powodzi tysiąclecia w 1997 roku już nie będzie powodzi drugiej. Tymczasem tamta powódź to była powódź drugiego tysiąclecia, a teraz mamy trzecie tysiąclecie. W związku z tym na każde tysiąclecie musi przypadać przynajmniej jedna powódź tysiąclecia, a ponieważ zlekceważyli nasi dygnitarze to pierwsze poważne ostrzeżenie, to Pan Bóg zesłał dwie powodzie od razu. W tym chaosie, kiedy podważane są solenne prawdy, no trzeba odnotować przynajmniej to, że jedna prawda wydaje się, jeden stały punkt taki w przestrzeni kosmicznej, to są ustalenia suwerennego rosyjskiego śledztwa. Suwerenne rosyjskie śledztwo ustaliło, że prawdziwe stenogramy zostały nam przekazane rozmów w kokpicie pilotów. Z tych stenogramów wynika rzecz zaskakująca, że mianowicie do pewnego momentu wszystko przebiegało w taki sposób, że nie budziło to najmniejszego zaniepokojenia pilotów, a w pewnym momencie nagle się okazało, że piloci już nie panują nad sytuacją. Co to się stało? Trudno z tych stenogramów wyciągnąć jakieś wnioski, no ale od czego jest intuicja kobieca? Otóż pani psychologowa, która 2 czerwca wystąpiła w telewizyjnym programie w państwowej telewizji, powiedziała, że oczywiście piloci znajdowali się pod bardzo silną presją, no i ta presja spowodowała, że stracili panowanie nad samolotem i oczywiście doszło do katastrofy. Okazało się, że ta kobieca, chociaż stenogramy nie wskazywały na nic takiego, żeby piloci byli pod jakąś presją, to okazało się, że intuicja kobieca tym razem okazała się trafna, bo już następnego dnia moskowski komsomolec napisał, że piloci znajdowali się nie tylko pod presją, ale pod presją bezpośrednią.
Jeśli mogę.
Proszę.
Panie Stanisławie, chciałem zapytać, powraca temat Smoleńska, to może trochę inaczej niż ekonomicznie, no ale jednak, czy pan uważa, że tam faktycznie był jakiś zamach, tak przynajmniej część twierdzi z PiSu, no i czy skutek tego nam jakiś grozi konflikt ewentualny? Dziękuję.
Wie pan, ja nic nie uważam, ja bym się chciał dowiedzieć, co tam się stało. Co tam się stało. Obawiam się, że nieprędko się dowiemy, dlatego że taką piękną katastrofą trzeba gospodarować oszczędnie i po gospodarsku. Ona musi nam wystarczyć do jakiegoś 2027 roku albo nawet i dłużej. Jeżeli, nie wykluczam żadnej możliwości, jeżeli był zamach, no to od razu pytanie, kto go dokonał. Jeśli tak mówią, że wybuchy były na pokładzie samolotu, no to bardzo przepraszam, ale czy Putin w powietrzu mógł tam podłożyć bombę? Raczej nie. Ktoś musiał podłożyć bombę w Warszawie. No i teraz Rzymianie starożytni mieli taką dyrektywę, taką metodę, wskazówkę metodologiczną is fecit qui prodest. Ten zrobił, kto skorzystał. Otóż w moim przekonaniu, może się mylę, ale no, pyta mnie pan, co ja myślę, to odpowiadam, co ja myślę. Uważam, że Rosjanie 10 kwietnia 2010 roku już nie mieli, zakładając, że ludzie zachowują się racjonalnie, jakieś założenie muszę postawić. Rosjanie już nie mieli powodu, żeby na swoim terenie zabijać polskiego prezydenta w sposób ściągający na nich różne podejrzenia. Dlaczego? Dlatego, że prezydenta Kaczyńskiego, który Rosjan mógł irytować rzeczywiście, całkowicie unieszkodliwił prezydent Obama 17 września 2009 roku, więc pół roku wcześniej, kasując mu całą politykę jagiellońską jednym pociągnięciem pióra. Więc Rosjanie właściwie już 10 kwietnia 2010 roku prezydent Kaczyński dla Rosjan nie był już żadnym problemem. Natomiast był problemem dla tutaj Razwiedupra w Polsce. To był. Więc jeżeli ktokolwiek miał interes w tym, żeby przeprowadzić zamach, to moim zdaniem Rozwiedupr tutejszy. Wyjaśniam, że Rozwiedupr to jest nic obelżywego. To jest taka modo sowietiko, taka zbitka dwóch rosyjskich słów, razwiedywatelne uprawienie. To po polsku zarząd wywiadu.
Wojskowego oczywiście. Mieliśmy znakomity przykład skutków konfrontacji demokracji z plutokracją. Demokracja w starciu z plutokracją została całkowicie rozgromiona. Mam oczywiście na myśli sytuację grecką. Jak pamiętamy, niedawno w Grecji odbyło się referendum, w którym to referendum ponad 61% greckiego narodu odrzuciło propozycję ugody z wierzycielami. No, ale wierzyciele nacisnęli, no i grecki premier Tsipras w Brukseli podpisał po 17-godzinnym konwejerze, podpisał wszystko, przeciwko czemu wcześniej naród grecki osobiście agitował. No i jeszcze to porozumienie z wierzycielami greckimi musiało być zatwierdzone przez grecki parlament. No i co Państwo powiecie? Oczywiście grecki parlament to samo, co tydzień wcześniej zaledwie naród grecki odrzucił w referendum, wszystko zatwierdził co do joty. Widać wyraźnie, że w konfrontacji demokracji z plutokracją demokracja wychodzi z podkulonym ogonem, a wystarczy, że plutokracja tupnie. No i to jest godzina prawdy. Właśnie mamy taką lekcję poglądową. Dobrze, że na naszej skórze to się nie zapisało, ale tylko na razie, bo wynika z tego, co chociażby mówił były minister obrony, obecnie senator Platformy Obywatelskiej, pan Klich, takie domino Grecja, domino greckie to mogłoby rykoszetem i nas dotknąć. Pan Klich na pewno się na tych sprawach zna, bo oprócz tego, że był ministrem obrony, to był, czy może nawet jest znowu właścicielem Instytutu Studiów Strategicznych w Krakowie. Ten Instytut Studiów Strategicznych w Krakowie utrzymywał się przy życiu dzięki subwencji Fundacji Adenauera. Warto wiedzieć, że Fundacja Adenauera 95% środków, którymi dysponuje, czerpie z subwencji rządu niemieckiego. Także Instytut Studiów Strategicznych pana ministra obrony, a obecnie senatora Bogdana Klicha, był finansowany za pośrednictwem Fundacji Adenauera przez rząd niemiecki.
Niech nas ta strategiczność nie zmyli, bo Instytut Studiów Strategicznych zajmował się takimi strategicznymi kwestiami jak wpływ kultury żydowskiej na polską, więc widać od razu, że pan Bogdan Klich wie, z której strony jest chleb posmarowany. Ale nie te kwestie teraz, dzisiaj stanowią tutaj przedmiot naszego zainteresowania szczególnego. W ogóle najważniejsze rzeczy to się wydarzyły właściwie poza naszym nieszczęśliwym krajem. Na najwyższej półce polityki światowej zakończyły się długotrwałe negocjacje z Iranem. Stany Zjednoczone i inne 5 państw, chciałem powiedzieć Układu Warszawskiego, ale oczywiście Układu Warszawskiego już nie ma. 5 państw należących do klubu atomowego, tego ścisłego, porozumiało się z Iranem co do kwestii charakteru jego programu nuklearnego. Otóż Teheran się zobowiązał, że jego program nuklearny będzie miał charakter cywilny. No to wiadomo, że każdy program nuklearny ma charakter cywilny, no ale potem ma również takie aspekty militarne. Nie sądzę, żeby w przypadku irańskiego programu nuklearnego miało być inaczej. Wyjątkiem jest może izraelski program nuklearny, który nie miał żadnego charakteru, bo w ogóle go nie ma. Izrael nie ma żadnej broni jądrowej, a kto by to kwestionował, to oczywiście zaraz zostanie oskarżony o antysemityzm. Tak samo jak pani Helena Thomas. Była taka dziennikarka już leciwa, akredytowana przy Białym Domu i podczas pierwszej kadencji prezydenta Obamy zapytała na konferencji prasowej, czy pan prezydent wie, jakie państwo na Bliskim Wschodzie ma broń jądrową. I prezydent Obama, zawsze taki elokwentny, tym razem zapomniał języka w gębie, zaczął coś bełkotać. Konferencję prasową przerwano, no a następnego dnia środowiska żydowskie w Stanach Zjednoczonych zaczęły na panią Helenę Thomas straszliwie ujadać, oskarżyły ją o antysemityzm, no i akredytacja do Białego Domu została jej cofnięta. A przyczyna była taka, że w 1972 roku została w Stanach Zjednoczonych uchwalona ustawa, według której nie wolno udzielać amerykańskiej pomocy państwom, które łamią zakaz proliferacji broni jądrowej. Otóż gdyby prezydent Obama się przyznał, że on wie, które to państwo jest, no to mógłby zostać oskarżony o spisek przeciwko Stanom Zjednoczonym, a w każdym razie o złamanie tej ustawy. No takie to są rzeczy, więc jak w Izraelu broni jądrowej nie ma, to oczywiście nie ma również ani cywilnego, ani żadnego innego programu nuklearnego.
Warto zwrócić uwagę, że ta zakończenie negocjacji z Iranem będzie miało dwie konsekwencje. Po pierwsze, zgodę na kontynuację irańskiego programu nuklearnego. Przypominam, na 6000 wirówek Teheran dostał zgodę. No i odblokowanie sankcji, co oznacza zalanie rynku światowego ropą irańską. Zobaczymy, czy to się przełoży na obniżkę cen benzyny i oleju napędowego w naszym nieszczęśliwym kraju. Mogę się założyć, że się nie przełoży, bo najwyżej zostanie ustanowiony dodatkowy podatek. Pan minister Szczurek już zadba o to, żebyśmy nie odczuli tej zmiany. Proszę Państwa, więc mamy takie doniosłe wydarzenia w polityce światowej. W Grecji wybuchły rozruchy. Policja grecka potraktowała tych demonstrantów gazem. Widać wyraźnie, że w konfrontacji z plutokracją demokracja musi pójść do gazu. To jest, albo gaz musi przyjść do demokracji. No taka kolej rzeczy jest. Proszę Państwa, tymczasem za naszą wschodnią granicą na Ukrainie rozpoczęły się wojny tytoniowe. Otóż w zachodnich obwodach Ukrainy kwitnie przemyt papierosów. No i na tle podziału łupów, jakie z tego przemytu papierosów można uzyskać, doszło do konfrontacji również zbrojnej między prawym sektorem i siłami wiernymi rządowi w Kijowie. Prawy sektor zagroził, że wycofa swoje siły z frontu w Donbasie. No i nie wiem, gdzie te siły przegrupuje. Jeżeli obsadzi zachodnią granicę Ukrainy, no to jest ryzyko, że zacznie przenikać przez wschodnią granicę Polski na teren całego terytorium Unii Europejskiej. No ciekaw jestem, z jakiego klucza będą wtedy ćwierkali nasi umiłowani przywódcy w rodzaju Pawła Kowala, który wszystko by dla prawego sektora, dla Ukraińców oczywiście, a w szczególności dla prawego sektora poświęcił. No na pewno będą kontynuować te perswazje, z których wynika, że Ukraina to jest państwo specjalnej troski, któremu się nie należy sprzeciwiać, tak jak takim ludziom troszeczkę umysłowo upośledzonym też lepiej się nie sprzeciwiać, bo Żydom też nie wolno się sprzeciwiać, tylko Żydom to z zupełnie innego powodu, a Ukraińcom z innego, ale efekt jest podobny. Efekt jest podobny.
Nawet rząd polski zupełnie zapomniał o krwawej niedzieli na Wołyniu. No jest nie wolno tutaj rozdrażniać stosunków. Gazeta Wyborcza opublikowała taki apel intelektualistów zarówno pochodzenia żydowskiego, jak i ukraińskiego, a nawet jakichś polskich renegatów, którzy stwierdzili, że to Rosja dąży do tego, żeby skłócić nasze bratnie narody. W związku z tym musimy się pojednać. No a na czym to pojednanie będzie polegało? Na tym, że będziemy traktować Ukraińców jako naród specjalnej troski i nie będziemy mu się sprzeciwiać, nawet jak będzie nas rezał. To jeśli nawet nas będzie rezał, no to tylko dla naszego dobra, to chyba jasne, bo wszystko, co jest na złość złemu Putinowi, no to jest dla naszego dobra. Proszę Państwa, w ten sposób przenosimy się na teren naszego nieszczęśliwego kraju, w którym tajne służby szaleją niczym tornado od Odry do Bugu i od Karpat do Bałtyku. Okazało się, że pan Marek Falenta, to znaczy żydowska gazeta dla tubylczych Polaków, podała taką informację, że pan Marek Falenta, główny podejrzany w aferze podsłuchowej, był tajnym współpracownikiem aż trzech służb jednocześnie. CBŚ, Centralnego Biura Śledczego, CBA i ABW, Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. I żadna z tych służb o tym nie wiedziała, że jest jednocześnie współpracownikiem dwóch pozostałych. Zwraca uwagę okoliczność, że pan Marek Falenta nie współpracował z żadną służbą wojskową. To jest charakterystyczne, to pominięcie. Ja muszę się przyznać, że nie wierzę w te informacje, że to jest informacja mająca charakter faktu prasowego, który ma przygotować opinię publiczną w Polsce na takie łagodne zakończenie afery podsłuchowej. Już wcześniej, kiedy pan były prezydent Aleksander Kwaśniewski i rozmawiał z panem Kaliszem, Ryszardem, no to już wszyscy uznali, że nie wierzą w te rewelacje, że to tylko chamstwo się tym ekscytuje, a prawdziwi dżentelmeni w rodzaju pana Grupińskiego to w ogóle to nie przyjmują do wiadomości takich rewelacji. No więc jak już nie wierzą, to widać wyraźnie, jak taki rozkaz jest, żeby nie wierzyć, to widać wyraźnie, że oficerowie prowadzący postawili wszystkich zasrańców do pionu.
Nawet taki arbiter elegancjarum jak pan Rafał Grupiński został postawiony na baczność, no i w związku z tym ćwierka już z właściwego klucza. Proszę Państwa, warto zwrócić uwagę, że w tej sytuacji prokuratura niezależna nie będzie miała innego wyjścia, tylko zatwierdzić w śledztwie spisek kelnerów. Straszliwy spisek kelnerów przeciwko III Rzeczypospolitej, wykluczyć wszelki udział osób trzecich, to znaczy nie tyle osób trzecich, co jakichś zagranicznych rozwiedek. No ale to widać, że mamy znowu walkę buldogów pod dywanem, bo jednocześnie ni z gruchy, ni z pietruchy rozpętała się straszliwa afera z dopalaczami. Okazało się, że te dopalacze to straszne trucizny, że to ludzie tam jak zażyją dopalacze, to trzeba ich krępować pasami, dostają małpiego rozumu i tak dalej. No to pewnie tak jest, ale no z drugiej strony volenti non fit iniuria, jak ktoś chce dostać małpiego rozumu, to czy od dopalaczy, czy od czytania Gazety Wyborczej, czy od oglądania TVN-u, tak czy owak go dostanie, także <laughs> od tego uciec niepodobna. Jak już ktoś jest zdeterminowany, ma taką prawdziwą zapamiętałość, żeby dostać małpiego rozumu, to go dostanie, czy z tych, czy z innych powodów. Otóż nie chciałbym się tu rozwodzić na temat dopalaczy, powiem tylko, że pochodząca z frakcji Psiapsiółek w rządzie pani Teresa Piotrowska urządziła nawet specjalną naradę. Ona jest ministrem spraw wewnętrznych, jakby ktoś się pytał. Urządziła nawet specjalną naradę, zaprosiła tych wszystkich wyjadaczy starych policyjnych. Nie wiem, co oni tam jej naopowiadali, to Bóg jeden wie. Na pewno mieli dobry ubaw z panią teolog, <laughs> żeby jej tam naopowiadać różnych rewelacji, ale nie o to chodzi. Chciałbym przypomnieć Państwu, że kiedy zakończyła się afera hazardowa, której też zresztą nie było, jak się potem okazało, to w ramach, że tak powiem, programu ekspiacyjnego rząd pana premiera Tuska w ciągu 2 tygodni przeforsował w Sejmie ustawę hazardową. Warto zwrócić uwagę, że są tam takie naprowadzenia w tej ustawie hazardowej, że hazardem w Polsce mogą się zajmować tylko tajne służby albo ich konfidenci. Otóż chciałbym zwrócić uwagę, że te sklepy z dopalaczami były zlokalizowane w większości przypadków w takich salonach gier. Czasami nawet żadnych automatów do gier tam nie było, tylko były same dopalacze. Widać wyraźnie, że Bezpieka sobie dorabia na boku, na dopalaczach. Stąd też niezależna prokuratura, nawet jak aresztowała, zatrzymała tego wytwórcę mocarza, to natychmiast go wypuściła, no bo się, no niechby spróbował go taki prokurator nie wypuścić, to zaraz oficer prowadzący zaraz by mu przypomniał, skąd mu wyrastają nogi. Dyscyplina musi być i na Ukrainie trwają wojny tytoniowe, a u nas wojny narkotykowe, także tak czy owak sierżant Nowak. Proszę Państwa, to jest tylko ilustracja tego, że bezpieka przerzuca część kosztów utrzymania swojego aparatu na sektor prywatny po prostu i to w taki sposób, że gwarantuje swoim konfidentom bezkarność. W rezultacie nasz nieszczęśliwy kraj coraz bardziej upodabnia się do organizacji przestępczej o charakterze zbrojnym, to znaczy nasze państwo. Nasze państwo jest jeszcze w stanie prześladować, a nawet mordować swoich obywateli, natomiast obawiam się, że już do bardziej ambitnych celów, żadnych bardziej ambitnych celów nie jest w stanie osiągnąć. Nawiasem mówiąc, jeden z korespondentów moich zwrócił mi uwagę, że używam tego określenia nasz nieszczęśliwy kraj i nawet znalazł związek przyczynowy między tym, że ja takiego określenia używam, a wielomilionową emigracją. Stwierdzi ten mój korespondent, że wielomilionowa emigracja młodych ludzi bierze się stąd, że ja używam tego określenia nasz nieszczęśliwy kraj. Gdybym go nie używał, to żadnej emigracji by nie było, zwłaszcza takiej dużej. To pokazuje, że wiara w sprawczą moc zaklęć utrzymuje się w wielu środowiskach w Polsce co najmniej w takim samym stopniu jak za komuny. Za komuny też nawet kierownicze kręgi państwowe wierzyły w zaklęcia, że jak się coś powie, albo zwłaszcza jak się czegoś nie powie, to tego nie będzie. No i widać, że ta wiara została zaszczepiona i przetrwała transformację ustrojową, co oczywiście chlubnie świadczy o ciągłości, natomiast z niepokojem każe patrzeć na przyszłość. Moim zdaniem w tej sytuacji to tak samo jak w przypadku pana Rostowskiego, on chyba nie podlegał premierowi Tuskowi, bo w ogóle warto przypomnieć, jak wyglądało tworzenie rządu Platformy Obywatelskiej, pierwszego rządu. Otóż Platforma Obywatelska miała gabinet cieni. Przed wyborami w 2007 roku miała gabinet cieni, w którym na ministra finansów był przygotowywany pan Chlebowski.
Podobnie na ministra sprawiedliwości była przygotowana pani Pitera. Na ministra obrony był przygotowany pan Zdrojewski. Tak. Ale kiedy przyszło do tworzenia rządu, to okazało się, że nie wiadomo skąd zjawił się pan Rostowski, no i pan Ćwiąkalski, któremu pani Pitera ustąpiła, pan Klich, lekarz psychiatra. Być może stan naszej armii uzasadniał taką podmiankę, ja to chętnie w to wierzę, no ale istotne jest jeszcze co innego, że ci, którzy byli przygotowywani na te resorty, bo oni sami się przygotowali, byli przygotowani, ustąpili tamtym jeźdźcom znikąd bez słowa protestu. No to musiało, wyobrażam sobie, bo nie wiem jak do tego doszło, ale wyobrażam sobie, że do premiera Tuska przyszedł ktoś starszy i mądrzejszy, powiedział, słuchajcie, no Tusk, macie tu papierek z listą waszego gabinetu i nic tu nie kombinujcie, bo to same zgryzoty z tego wynikają, a my będziemy musieli wam przypomnieć, skąd wam wyrastają nogi. No i to natychmiast. Pan minister Rostowski, dlatego myślę, że on podlegał komu innemu. To tak jak Zdenek Mlynarz, jeden z tych komuchów czechosłowackich jeszcze z 1968 roku, napisał taką książkę wspomnieniową Mróz od Wschodu, gdzie tam opisuje, jak to między innymi dywizja tamańska i kantemirowska zajęła Pragę i straże dywizji tamańskiej były na Hradczanach, a tych wszystkich tam na sali jednej zgromadzono. No i siedzą tam melancholijnie, rozmyślają nad własnym losem, co to z nimi będzie. No i ten mlynarz widzi, że przez te wszystkie straże dywizji tamańskiej idzie jego kierowca. I oni go puszczają i tego. I mówi, jak tu żeś wszedł? A on mówi, normalnie. Jak mnie zatrzymywali, to ja do nich mówię, ja wam nie podlegam. To się rozstępowali. <laughs> No i to tak z panem ministrem.